W Akademii Nauk Stosowanych spotkali się prawdziwi zawodowcy. Okazją była konferencja pod tytułem Kształcenie zawodowe w kontekście potrzeb rynku pracy.
Wszystkie właściwie kierunki, w których kształci nasza szkoła, są w deficycie i tak naprawdę, jeśli nasi absolwenci tylko będą chcieli zdobyć wykształcenie w naszej szkole, to z pewnością uzyskają również zatrudnienie na lokalnym lub na krajowym rynku pracy, a więc wszystkie zawody, w których kształcimy.
Kształcenie zawodowe przeżywa swój renesans, a młodzi coraz częściej wybierają kierunki techniczne.
Szczerze mówiąc, wiążę przyszłość z tym kierunkiem, interesuję się architekturą, głównie projektowanie wnętrz i myślę, że na studiach wszystko to, czego nauczyłam się w szkole, na pewno mi się przyda.
W trakcie konferencji wręczono nagrody za udział w ogólnopolskim konkursie wiedzy i umiejętności Praca Organiczna 2.0. Wzięło w nim udział pół tysiąca osób.
Konkurs dotyczy interpretacji pojęcia praca organiczna na dzisiejsze czasy. Wierzymy głęboko, że praca organiczna jest ważna dla nas także dzisiaj, że to, co kiedyś w XIX wieku nazywano pracą organiczną i o czym uczono się na przykład na języku polskim, dzisiaj jest równie ważne do tego, żeby nasze społeczeństwo dobrze funkcjonowało.
Najlepszymi wielkopolskimi organicznikami okazali się uczniowie Zespołu Szkół imienia generała Dezyderego Chłapowskiego w Bolechowie.
Robiąc coś takiego na taką dużą skalę, jakim jest właśnie remont hospicjum. To nie tylko pomoc właśnie dla starszych osób, ale to też ułatwienie im życia, codziennego funkcjonowania.
Podczas konferencji odbył się również konkurs wiedzy z zakresu sztuki budowlanej.